Chcę na to wszystko zapracować i uczciwie to osiągnąć. No. Mam cel, jak każdy. No. I teraz tak, no ogólnie no było miło. Mega, o, nie wiem co to jest, czy to nie jest czasami ten, nie, szybowiec nie, bo szybowiec nie wydaje dźwięku. Dobra, mm, <coughs> uciekam powoli przed deszczem. No, święta się zbliżają wielkimi krokami. O Boże, ile się ile nagadałem. Dobra, muszę to kończyć. Dobra, no to tak. No, pogoda była fajna, no troszkę pomoknąłem, no ludzie się też zapytali, czemu ja w krótkich spodenkach chodzę, no to im powiedziałem, nie no. Jest u mnie inny klimat niż tutaj. A no zabawnie było po prostu, no. <laughs> Zaakceptowali mnie. Też wiadomo, no. Nie jestem Niemcem, no chociaż patrząc na to, jakie mam nazwisko, no to sam nie wiem, nie? Jakie mam pochodzenie. Ale dobra, teraz tak, no już to powiedziałem o tej imprezie. No i czuję właśnie taki dziwny brak od czego czasu. No. I co ja mogę powiedzieć o wrażeniach? Bo autobusem jeżdżę, no jechałem autobusem. Co do mojego autka, to ono jeszcze bardziej siada to zawieszenie, więc koszty <laughs> naprawy rosną. <laughs> Nie no. Dobra. No ogólnie dużo kontaktu mam z ludźmi, więc nie wiem, czuję taki dziwny jakiś brak czegoś lub kogoś. Nie wiem, czy to nie jest pozwane kimś na imprezie. Nie wiem. Zastanawiam się nad tym, no, nad dwoma rzeczami. No czego mi brak lub kogo i co to, jak mam się dowiedzieć, czy kogoś kocham, czy nie, no bo podobać się, zauroczyć się, no to jest różnica między tym a tym i między zakochaniem się też jest różnica, więc no ktoś mi się może podobać określony czas, a nie czas. No ogólnie no chodzi o to, że podobać mi się może każdy, każda, styl, ubiór, zachowanie, nie tylko. Zauroczyć się no już w mniejszym, znacznie ci, ci, ciaśniejszym gronie można, a zakochać się tak naprawdę, mówię o prawdziwym zakochaniu, nie takim aha, o chyba ja się w niej zakochałem, muszę z nią być, nie. Bo ja założę, że wiele osób sobie wmawia to zakochanie. No. No tak, taka sprawa, sorki, no jeśli kogoś obraża, ale to jest prawda, no, że wiele osób sobie zakochanie tak naprawdę wmawia.
Hmm, ta osoba się na tej... No, może nie, że się podoba, podobać się musi, żeby być z kimś w związku. Ludzie są w większości w związkach ze sobą, bo się sobie podobają i to jest właśnie błąd. Dobra, nie będzie przegadane, no już nic nie poradzę, no. No i właśnie, no też się nad tym zastan- zacząłem zastanawiać, jak to jest z tym zakochaniem, podobaniem. No nie umiem tego rozgryźć, no to nie jest taka rzecz prosta. Bo podoba się, no to ja wiem, no bo na przykład ja na przykład powiedzmy, że uwielbiam, jak dziewczyna ma y, spodenki, krótką bluzkę, czy w sensie chodzi o koszul, t-shirt, no, by bardziej mnie zrozumieć szło. I jakieś spodnie, znaczy nie spodnie, tylko z buty, kurczę. Przy nagraniu się tak przejęzyczam, nie wiem czemu. No i to właśnie to, nie, że na przykład lubię, jak dziewczyna ma spod, spodenki, t-shirt i buty sportowe, na przykład to mi się podoba, nie? I ty na przykład z taką dziewczyną jesteś, bo ona się ubiera w taki styl, jaki ci się podoba, no i jej też się podobasz i jest wtedy związek, no i fajny, plus jest tego taki, że ty się uczysz zachowywać w związku i tym podobne, ale nie ma to nic niestety wspólnego z prawdziwą miłością. A no i co powiem, no dziwnie się czuję, kurde, taki <coughs> no. I nie pozdrawiam tego głupka, co mnie zaraził drugi raz. Się męczyłem i to strasznie. No. A, pozdrawiam Amelię, bo miałem pozdrowić. Przy okazji, no, zawsze zapominam albo przekazać pozdrowienia, albo kogoś pozdrowić, to są nienormalne niestety. Dobra. Ach. Dobra, i tak spaceru już nie zrobię, bo widzę te chmury, że mnie może zalać. Zalać mnie może jak... Hmm, jak nie wiem, jak wodą e, szklankę. <laughs> Dobra, no. Ogólnie było, nie było zabawnie, no. Ale od tej niedzieli, tak jak mówiłem, zacząłem jakiś dziwny brak odczuwać kogoś, czegoś, nie wiem. To uczucie jest mega dziwne. No i potem, po tej imprezie się czuję jeszcze bardziej wyluzowany. Jeszcze bardziej chętnie do sąsiadów się odzywam niż wcześniej. No. Dobra. Ogólnie takie swoje wywody dzisiaj chciałem wyrzucić z siebie swoje myśli. No nie? Fajny park. No a co do pogody, no to widzicie, no zmienno, no. Z kwiecień, ale powiem wam co do pogody, że w zeszłym roku od trzeciego do drugiego marca zacząłem chodzić w spodenkach krótkich. Nie jest zimno dzisiaj, ale się tak ubrałem po prostu. No. I powiem, że no Ten rok jest zimniejszy, bo rok temu, no to tak jak mówię, od trzeciego, drugiego marca do drugiego listopada chodziłem w wszystkich spodenkach, a potem tak, a reszta cała, no to wiadomo, w spodnie. <coughs> A no i prawie bym nogę zwichnął tam na tej imprezie, zapomniałem dodać. Ale było wesoło, no pomagałem ludziom, no. Dobre wrażenie zrobiłem sobą na pewno, no zwariowany też. <laughs> Dobra. Hmm. A no też od, nie wiem kiedy się znowu nagram, ale ten odcinek będę wrzucał pewnie trzy godziny. Bo to nie jest montaż, tylko bezmontażowy. Jeden kawałek. A znowu sąsiad z pieskiem. O. No co dużo kontaktu mam z ludźmi. Chcę się niemieckiego nauczyć. Dobra. Dobra, przejdę trochę na drugą stronę. I... Gaduły. <laughs> Halo. Dobra. I ogólnie... Yy, <laughs> no, też się zrobiłem przez niej taki gaduła. Dobra, wiecie co, się rozstaję już z wami, no. Dla mnie najważniejsza zabawa, nie patrzę jakoś tak, nie biorę życia tak na poważnie. I tak jak mówię co do związków, no to, to mam takie właśnie podejście, że <clears throat> no, że takie kocham cię, to, to takie sztuczne się zrobiło, no. Bo jesteś z kimś, po zerwaniu ta osoba ci wypomina i mówi tak naprawdę co tobie myśli, no to, to takie słabe. Porszuwa. No i co do związków też swoje zdanie powiedziałem. Z netem się problem rozwiązał. Dobra. Papatki.